Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Michał Pietrzyca, a mamy wtorek, drugiego grudnia, dziewiąta pięćdziesiąt trzy czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Omówmy sytuację techniczną na kilku instrumentach futures na indeksy giełdowe. A futures na Dow Jonesa w układzie H jeden znajduje się w rejonie siedemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia pięć punktów i w bieżącej godzinie, do zamknięcia której brakuje niespełna siedmiu minut, a kurs przebywa ponad wartością siedemnaście osiemset czternaście. Jest to poziom H cztery Camarilla i utrzymanie się ponad tą wartością zbuduje trigger, a właśnie w tym rejonie. I utrzymanie ponad tą wartością spowoduje, że będzie możliwa dalsza reakcja w stronę H pięć Camarilla siedemnaście osiemset sześćdziesiąt trzy. Czyli krótko mówiąc, Dow Jones będzie mógł poruszać się w górę, a w stronę ostatnich tutaj lokalnych maksimów, dokładnie z dwudziestego ósmego listopada. Natomiast zanegowanie wybicia ponad siedemnaście tysięcy osiemset czternaście punktów spowoduje reakcję zwrotną w dół w stronę H trzy Camarilla, gdzie popyt będzie próbował ponownie się odbudować, a wykształcony sygnał kupna w modelu Gappiego, widać, że średnie żółte zakręciły w górę i spowodowały poruszanie się tych najwolniejszych czarnych średnich ze wstęgi czarnej w górę, a więc zachowanie tego sygnału i dotarcie do H trzy Camarilla i tam pokazanie, że jest wsparcie, że, że popyt przy tym poziomie reaguje, że, że tam traderzy będą się grupowali ze swoimi zleceniami i próbowali bronić tej wartości, a, i umocnienie tego sygnału a przyczyni się do ponownego powrotu, tak? I opcja również do H pięć będzie aktualna. Natomiast pojawienie się takich dwóch negatywnych, zbieżnych ze sobą czynników, to znaczy wybicie poniżej H trzy Camarilla oraz zanegowanie sygnału kupna, jaki aktualnie widnieje na średniej Gappiego, dopiero spowoduje pesymizm w układzie H jeden, zmieni się po prostu układ sił na negatywny, z opcją, że oscylacje w kolejnych kilkunastu godzinach, kilkudziesięciu godzinach będą prowadzić do ciążenia, a w stronę L trzy, L cztery Camarilla, w stronę siedemnaście sześć dziewięć sześć. Zerknijmy teraz na sytuację na S and P pięćset, również w układzie H jeden, gdzie sytuacja wygląda bardziej neutralnie, gdyż kurs jest poniżej H cztery Camarilla, ale ponad H trzy. Pomimo tego, że jest impuls wzrostowy, to mamy oscylowanie pomiędzy tymi bandami, czyli traderzy, obserwując, co się dzieje w tym momencie, widząc wahania pomiędzy dwa tysiące pięćdziesiąt cztery a dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć, nie odbierają tego jako rozstrzygnięcie, ale jako fazę wstępującą, jako wyczekiwanie i dopiero wybicie się z tego zakresu z elementami potwierdzenia wybicia powinno doprowadzić do ruchu w stronę H pięć dwa tysiące sześćdziesiąt sześć albo do ruchu w stronę L trzy dwa tysiące czterdzieści sześć. Na ten moment, jeżeli kurs utrzymuje się poniżej H cztery Camarilla, bardziej prawdopodobne jest przy opadającej E M A dwieście w układzie H jeden i przy wskaźniku linii C C I ponad sto punktów, gdzie traci ta linia impet wzrostowy, bardziej prawdopodobne jest, że tutaj podaż zastawi się na tyle istotnie w rejonie H cztery, że kurs będzie zmuszony do testu H trzy, a przebicie H trzy w dół to ruch w stronę dwa tysiące czterdzieści sześć. Natomiast wybicie się ponad dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć to stricte dominowanie tego popytu na bazie wybicia, tak? Czyli tak zwany long breakout, jak, jakby tutaj przytoczył Camarilla. Z tego względu obserwujmy, w którą stronę dojdzie do wybicia, gdyż zmieni ono sygnał w modelu Guppy'ego, który na ten moment jest neutralny. Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja na frankfurckim DAX-ie. Przetestował on dzisiaj perfekcyjnie po otwarciu H pięć Camarilla dziesięć tysięcy czterdzieści dwa punkty i od tego poziomu istotnie popyt się przestraszył. Zachowanie sygnału kupna w modelu Guppy'ego będzie pomagało przebić ten opór, ale jego brak przełamania to ruch w stronę L trzy, L cztery Camarilla. Sytuacja na F P L dwadzieścia pokazuje po porannym podbiciu zawrócenie spod H cztery Camarilla, gdzie przy dwa cztery trzy sześć na F P L dwadzieścia istotnie kurs się zatrzymał, czyli wręcz książkowo, i teraz mamy naruszenie dwa cztery trzy jeden przy H trzy Camarilla. A jeżeli nastąpi trwałe przełamanie w dół dwa cztery trzy jeden, a zauważmy, że wcześniej mieliśmy wybicie w górę, to aktywowane zostaną te pozycje krótkie, które wcześniej można było twierdzić, że są długimi, tak? Czyli inaczej nastąpi konwersja, odwrócenie pozycji z długich na spadkowe, gdyż w tym momencie obserwujemy negację wzrostów, a istnieje presja na tej podstawie do tego, żeby przy zachowaniu H cztery Camarilla dwa cztery trzy sześć twierdzić, że poranna luka musi być zakryta w cenach liniowo, czyli w cenach zamknięcia, a kurs powinien przetestować L trzy Camarilla dwa czterysta dwadzieścia. Natomiast wybicie ponad dwa cztery trzy sześć to ruch bardzo optymistyczny w górę, ponad dwa cztery trzy siedem w stronę dwa czterysta pięćdziesiąt, nawet na wyższe poziomy. Natomiast spełnienie tego scenariusza negatywnego i przetestowanie L trzy Camarilla dwa czterysta dwadzieścia wstępnie propopytowo, ale następnie dalszy spadek i negacja wstępnego sygnału kupna na modelu Guppy'ego, to ruch w stronę L cztery, L pięć Camarilla, nawet w stronę dwa czterysta pięć punktów. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.